Przyczepmy ją do samochodu. Nie wygląda najlepiej. Co się, co się dzieje? No przestań! Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z The Long Drive w Robloxie i dzisiaj, słuchajcie, wracamy do tej gry, ponieważ zobaczcie, zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy helikopter, mamy helikopter, który jest na spawnie, więc <laughs> nie, nie mamy helikoptera, nadal nie mamy helikoptera. Ale już w następnym odcinku, w następnym odcinku przysięgam, w następnym odcinku będzie helikopter. Możliwe, że ten odcinek nawet będzie jutro. Jeszcze tego nie wiem, nie obiecuję, ale obiecuję, że jak zostawicie te cztery tysiące lajków, to w następnym odcinku na pewno helikopter się pojawi. Zaczynamy odcinek. Przepraszam za tego pranka. A i zapomniałem opowiedzieć o głównym powodzie, dlaczego wracamy do tej gry. Z tego względu, że ktoś w komentarzach, ma macie tu komentarz, napisał mi, że Skrimi na trzydziestu tysiącach metrów zaczyna się nowy biom, jest też jakiś budynek ponoć, więc tam jedziemy. Będzie to troszkę długa droga, szczególnie dla tego samochodu, który pożera, dosłownie pożera paliwo. Także zalejmy go jak najwięcej, weźmy jeszcze stąd paliwo. Okej, osiemnaście litrów powinno nam starczyć na tą podróż, chociaż nigdy nie wiadomo. Weźmy oczywiście latarkę, mam nadzieję, że nam nie wypadnie przez dach. Ale najpierw w sumie zróbmy jedną rzecz, zamieńmy koła tutaj. I, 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 idealnie. Co? Pół litra już zniknęło? Przecież, przecież ja przejechałem, nie wiem, dwadzieścia metrów. <laughs> Dlaczego pół litra zniknęło niby? W ten sposób na pewno nie dojedziemy do trzydziestego kilometra. Weźmy jeszcze koła, jakbyśmy spotkali jakąś przyczepę. Albo, albo w sumie weźmy te koła do przyczepy. Okej, odpalamy silnik i jedziemy w podróż. Jedziemy na trzydziesty kilometr odkryć, odkryć ten nowy budynek. O, tu trzysta dziewięć kilometrów na godzinę wyciąga. Oczywiście gasimy silnik, żeby nie marnować paliwa. Na razie się nigdzie nie zatrzymujemy. Nie widzę nigdzie nowych potworów. To są same mutanty. Czy oni w ogóle nie dodali tych nowych potworów tutaj? O! Jesteśmy przy moście, weźmy paliwo. Już pięć litrów zniknęło. To jest dosłownie litr na kilometr, mimo że wyłączam samochód co chwilę. Także potrzebujemy trzydziestu litrów, żeby dojechać. trzydzieści jeden i cztery litra, jedziemy dalej. Proszę, Skrimi, nie wywal się tylko. Coś tam stoi, zobaczcie, bandyta stoi z autem rozwalonym. Rozjedźmy go, rozjedźmy go! Nie zadziałało. Jeszcze meteoryty! <laughs> Mete... Cofaj się, cofaj się, cofaj się! Tylko Prawie dostał meteorytem! O, czy... Zbliżają się tu! Zbliżają się tu meteoryty! Jakim cudem ty żyjesz jeszcze? Nie no, on jest jakiś nieśmiertelny, on stoi, a tam dwadzieścia meteorytów walnęło już. Rozjedźmy! Nie, nie, co? Podniósł mi samochód! On jest serio jakimś kozakiem! Gdzie? Gdzie? Poleciał. Jedziemy stąd, bo on jest straszny. Robi się powoli noc, zaraz nic nie będzie widać. Jeszcze burza jest. Nie no, super, gorzej być nie może. Kompletnie nic nie widać. Jeszcze przed nami są bandyci. O, nie! Dostałem! Po prostu cudownie. Wchodzimy do auta i jedziemy dalej przez tych bandytów. Teraz trzeba... Nie! Nie działa auto! Jeszcze w silniku się olej kończy! Czemu niby jeszcze jest gorąco, jak jest noc na pustyni? A jak jest gorąco, to nam szybciej głód spada! Więc musimy się jeszcze bardziej pośpieszyć! Jedziemy! Szukamy jakiegoś budynku z jedzeniem, proszę! Proszę! Co tam jest? Czemu, czemu to wisi? Dzień dobry! No nie... <laughs> Co panu się stało? Ten, ten, ten pan zdecydowanie troszkę wypił. Jedziemy stąd, widzowie. <laughs> Znowu się wywalił. Proszę, czy macie jakieś jedzenie? Gdzie jest jedzenie? Tu jest jabłko, jabłko, szybko. Mamy przeogromne pragnienie. Tu jest baton, tu jest baton, tu jest baton. Zaraz jeszcze umrę przez nich. Weź ty się odczep, trzymaj C cztery. Rozwalamy. <laughs> Mutanta, gdzie on poleciał? Gdzie jest ten baton? Gdzie jest ten baton? Ten baton też odleciał. Tu jest jakiś, tu jest jakaś czekolada, dobrze. Nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź. O, zginąłem! I czemu jestem pod paletą? Dobrze, chociaż nie mamy żadnego głodu. Zobaczcie, mu mutant utknął z kaloryferem na twarzy. Możemy jechać dalej. A czekajcie, bo nam się olej kończył w silniku. Zaraz nie zajedziemy nigdzie dalej. Weźmy też jakieś jedzenie. Postarajmy się przede wszystkim nie umrzeć. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Tutaj oleju żadnego nie ma. Z tyłu budynku też oleju nie ma. Może na górze coś będzie. Tutaj też nic nie ma. Dzień dobry, czy macie olej? Mają wodę, woda nam się też przyda. Ma mają też kamień, nie, nie wiem czemu w sklepie. Biorę tą wodę jakby co, okej? Wy wychodzę, okej? Musimy się jakoś przez nich przebić. Dobra, przebijamy się, przebijamy się, przebijamy się. No przestań mnie gonić, bo cię zamknę. <laughs> Zamknę cię w bagażniku, rozumiesz? No. <laughs> Idziemy teraz na spokojnie dolać wody. Dopiero dwanaście kilometrów przejechałem jeszcze. Co się patrzysz? Jeszcze już nie mamy oleju. <laughs> Jedziemy. <laughs> Poleciał. Jedziemy dalej. Ale w sumie zaraz będzie piętnasty kilometr. Tam jest olej, tam jest paliwo, tam jest wszystko. Więc będziemy mogli się tam doposażyć trochę. Jesteśmy na miejscu.
I teraz dolewamy paliwa, dolewamy wody, dolewamy oleju. O! Samochód, samochód, zobaczcie, zablokuje się tutaj. Wreszcie mogę cię zobaczyć. No. Jedziemy! Zbliżamy się do progu dwudziestu kilometrów, ale zobaczcie, mamy tutaj przyczepkę. Przyczepkę, na którą bardzo czekałem. Zobaczmy, czy ona działa. Da się ją złapać. Ostatniej nie dało się złapać. Czemu tu podłogi nie ma? Ale mamy też do niej specjalne koła. <laughs> Jak te koła są więcej warte niż ta przyczepa cała. Podjedźmy do samochodu, przyczepmy ją do samochodu. Nie wygląda najlepiej. I jedziemy! Jedziemy na miasto! Czemu ona się tak trzęsie? Czemu ona driftuje? Wjechałem w słup jeszcze. Przyczepo, proszę cię! Pro... Co ona robi? Proszę cię, nie troluj mi teraz gry, bo muszę przejechać przez to miasto. Nie, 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 nie! Co ty robisz? Co? Co się dzieje? Czemu samochód? Aha! Co się, co się dzieje? No przestań! Gdzie? Nie! Nie! Nie, proszę, proszę! Zostaw mój samochodzik, zabiorę ci te koła! Zostawię cię w spokoju, proszę, zostaw mój samochód! Jeszcze mutanci! Nie, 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 nie! Nie! <laughs> Zostaw mój samochód! Nie, nie! Czy wy to widzicie? No proszę, pomóżcie mi, nie gryźcie mnie! Gorzej być nie może! Jeszcze noc się robi! Idźcie do domu sobie, no czemu mnie gonicie? Nie, nie, wstała, wstała, wstała! Szybko, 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 szybko! Zostaw mój samochód, zostaw mój samochód, zostaw mój samochód, szybko, szybko! Odłączamy koła, odłączamy koła! Zostawcie mnie, zostawcie mnie! Odczepiamy przyczepę! Da się ją w ogóle odczepić, udało się! Co się dzieje z samochodem? Czemu on nadal lata? Odpal go, Skrimi, Od, odpaliłem, odpaliłem! Co się dzieje? Zepsuł się! Nie! Jeszcze mnie gryzą! Zabrali mi samochód! Nie no, jeszcze nie mam broni żadnej! No to, to jest dramat! To jest po prostu naj... Co to jest? U F O tam jest? To jest po prostu najgorsza sytuacja z wszystkich możliwych. Nie, nie ma gorszej. Czekajcie, może wejdą do środka przyczepy? Tędy, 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 chodźcie do środka. Nie, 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 dajcie mi spokój. Odczepmy koła, to też nic nie daje. Schowajmy się w przyczepie i pomyślmy trochę, co, co tu można zrobić. No gdzie ty mnie popychasz? Popycha, <laughs> popycha mnie. No nie, no jeszcze samochód zaczął się kręcić. <laughs> Mutant dostał. Czemu się kręcisz? Potrzebujemy przyczepy, żeby uspokoić ten samochód. Dobrze, w tą stronę pchaj. Dobrze, dobrze, właśnie o to chodzi. W tą stronę. Przyczepmy teraz przyczepę. Szybko, szybko. Szybko, szybko. Nie pch. No, Czemu tak dziwnie zginąłem? Szybko, szybko, szybko teraz! Podłączamy! Podłączamy przyczepę i się nie naprawiło ani trochę! Teraz tu siedzisz i naprawiasz mi samochód. Nic tutaj się nie da już zrobić, widzowie. Najgorzej, że tu nie ma innych aut na tej mapie. Że trzeba by było się wracać do początku, żeby mieć jakiś samochód. Czas zresetować grę. No, no śmiało, jedz. W takim razie jedziemy kamperem, widzowie, sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Mam nadzieję, że się nie wywrócę. Trzym, trzymajcie mi kciuki. Czem, czemu dostaję damage? Czemu dostaję damage, jak jadę w kamperze? <laughs> Nie no, to są żarty jakieś. Jeszcze komin, nie, nie, nie. <laughs> Wywróciłem się. trzydzieści sekund minęło, od kiedy to powiedziałem, nie? Jeszcze się wywrócił. Nie da się go pewnie obrócić, znając życie. Jedziemy! Wywróciłem się znowu na dziewiątym kilometrze. Obróć się, obróć się, obróć się, obróć. Wow! Wow, czekajcie, drzwiami da się! Tylko w złą stronę się obrócił. A to, przepraszam bardzo, co się stało? Czemu, czemu są trzy budynki na raz? Tego nie widzieliśmy, tu jest jakiś generator i to pewnie z paliwa generuje też... O, olej, który nam się chyba skończył właśnie. Jednak się przegrzewa silnik, zobaczcie, mamy full oleju, mamy mega dużo paliwa, te, te auto jest niezawodne, McLaren to jednak McLaren. Po, powiedział Scream, jak mu się woda w chłodnicy skończyła, bo się przegrzał. Ale oczywiście McLaren pojedzie też bez wody. Jedziemy dalej. Jesteśmy już prawie na miejscu. Zostało pół kilometra, dwieście metrów do miasta. Zobaczcie, już, już lecą. Ile ich jest. Ma, ma, Może ja najpierw po jedzenie jakiekolwiek pójdę, zanim do nich pójdę. Jeszcze burza jest, szybko, szybko, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Nie umrzyj teraz, Skrimi. Nie umrzyj teraz, Skrimi. Tu jest baton, dobra. Jedziemy na nich, jedziemy w ich stronę i zaraz się zawrócimy, jak ich wszystkich zwabimy. Zobaczcie, jacy oni są szybcy. Jo, ile ich jest, przejeżdżamy, przejeżdżamy, przejeżdżamy przez miasto. Udało się, udało się. <laughs> Zostało trzy i pół kilometra, jestem mega podekscytowany na tą nowość. Mam nadzieję, że też widz mnie nie oszukał, bo tutaj z trzy godziny się męczę z tym odcinkiem. Proszę, proszę, żeby to nie było kłamstwo żadne. Trzy kilometry, zbliżamy się, przyspieszamy z górki. Dwa kilometry, osiemset metrów, osiemset metrów, siedemset metrów, jedź. Ten samochód mi się cały czas przegrzewa, ale jedzie, nie poddaje się. pięćset metrów, pięćset metrów, już jakoś dziwnie pogoda wygląda, albo mi się wydaje. To już są złudzenia od tego słońca. Proszę, dwieście metrów, zostało sto pięćdziesiąt. Nic nie widzę. Nie no, proszę. Jest jakiś budynek. trzydzieści kilometrów już minęło. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Zobaczcie, nie ma tu nic.
trzydzieści jeden kilometrów! Też nic nie ma! Czemu w takim razie ktoś potwierdził słowa tego człowieka? Dlaczego? Nie no, jest mi mega smutno, jest, <laughs> jest mi ogromnie smutno. Co ty robisz w dachu? Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Proszę, ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.